Dwa, trzy i nurek!
Dzień dobry pani. Dzień dobry pani, czy pani wie, że to jest ten dzień dzisiaj? Ten dzień, gdzie dzisiaj idziemy? Co będziemy robić? Będziemy ruszać tymi nóżkami, tak? Tak? No pewnie, że będziemy ruszać, ale będzie zarąbiście.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two?
Czekaj, bo mi to strasznie świeci.
Ale świeci, strasznie świeci.
Dzień dobry, kochani, witajcie. Co już powiedziałeś, bo ja nie wiem.
Lyra mówiła.
Dobrze, więc słuchajcie, wybieramy się dzisiaj na basen z Lyrą. I to nie po prostu na basen, tylko na zajęcia pływackie z Lyrą.
Tak.
Będzie to jej pierwszy trening. My pewnie też będziemy pływali. Znaczy ja będę pewnie z Lyrą, ty będziesz pewnie sobie oddzielnie pływał, trochę nas Kamil ponagrywa, więc pokażemy Wam, jak tam było. A tymczasem zanim zaczniemy, mała reklama, szybka i lecimy na basen. Kochani, Letyshops, być może znacie, być może jeszcze nie znacie, jest to apka i też strona W W W, gdzie macie dostęp do ponad trzech tysięcy sklepów z różnych kategorii, na przykład kosmetyki, kwiaty, są też sklepy dla dzieci, sklepy typu MediaMarkt, Allegro, AliExpress czy na przykład Booking, gdzie, gdzie zresztą my dzisiaj zrobiliśmy rezerwację w hotelu, będziemy mieć ponad trzydzieści złotych zwrotu. Za każdym razem jak kupujecie coś w sieci dla siebie czy dla kogoś, pamiętajcie, żeby sobie najpierw sprawdzić na Letyshops, czy ten sklep właśnie z nimi współpracuje, bo jeśli tak i coś kupicie, otrzymujecie realny zwrot pieniędzy, które możecie wypłacić na swoje konto. Teraz za chwilę jest Dzień Kobiet, więc można obdarować swoją ukochaną, ale też i mamę, siostrę, przyjaciółkę, czy na przykład samą siebie, jeżeli nie macie swojego crusha albo faceta. Jeżeli chodzi o komputery, pamiętajcie też o zainstalowaniu wtyczki, do której link macie w opisie pod filmem. Ta wtyczka jest właśnie na laptopie i przypomni Wam zawsze o tym, że gdzieś jest cashback, żebyście po prostu nie zapomnieli o tym, żeby wejść na sklep przez Letyshops i po prostu nie stracić swojego cashbacku, bo jeżeli tego nie zrobicie, to stracicie, a wtyczka właśnie Wam o tym przypomina. Pamiętajcie o rejestracji w Letyshops, która jest darmowa i szybka i możliwa z naszego linku w opisie pod tym filmem. Dajcie też znać, jak poszły Wam pierwsze zakupy i też jest teraz taka fajna opcja, którą Kamil Wam teraz pokaże. Kamil, weź tam myszką tam na górze, o tu.
Na polecaj i zarabiaj, dokładnie. I teraz jest, zobaczcie, jaka opcja. sto złotych za trzech zaproszonych znajomych. Czyli jeżeli przed dwudziestym pierwszym marca zarejestruje się od Was z linku trzy osoby, normalnie dostajecie za to dziesięć złotych za osobę, jeżeli spełnią warunki programu, czyli tam bodajże kupią coś za pięćdziesiąt chyba złotych, a teraz dodatkowo macie jeszcze siedemdziesiąt, czyli nie trzy dychy, tylko zarabiacie tylko stówę, więc polecajcie ze swoim linkiem, tu macie link i to już wszystko możecie zrobić po rejestracji, link w opisie, a my w takim razie zabierzemy Was teraz na basen.
Tak. Lajrunia, czy pani jest gotowa na pływanie? Jesteś gotowa? Mamcia tutaj będzie się zaraz rozbierać, ale chyba trzeba Dzidzie najpierw ogarnąć.
Ja się szykuję. Tak, trzeba ogarnąć, no.
Dzidzie trzeba ogarnąć. Tatuś też zaraz się rozbierze.
Weź stań przy niej, bo
Dobra, okej, okej, okej.
Dobra.
No i co? Zobaczymy, jakie będą pierwsze zajęcia. Lyra się nie może doczekać.
Zobaczcie. Zobaczcie, co mamy.
A.
Paczuszka, a tam pieluszki do pływania.
Wow.
Jedna jest taka mniejsza, druga jest taka większa.
Wow.
O, nawet są dwie. A tu też, nie, tu, tak, po dwie.
Ale tutaj zobacz, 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 zobacz.
Tu są nasze, słuchajcie, stroje. Zaraz Wam pokażemy, jak wyglądają.
Gdzie my jesteśmy i w ogóle tutaj kto nas będzie obsługiwał.
Tak. Jesteśmy na Warszawiance i tutaj, słuchajcie, będziemy mieć zajęcia ze szkoły Adrianna Swim i będzie naszą panią Julia. Pani Julii jeszcze nie znam, bo ma różowy kostium, więc pewnie jakoś super wygląda, zobaczymy. I za chwilę przebieramy się i wchodzimy na płytę.
I oczywiście jeżeli chodzi o szkołę właśnie tą pływania, no to wszystko macie w opisie, więc możecie sobie wejść w link, no i możecie chodzić z nami.
Śmiało. No, gdzie to? Mamy indywidualne zajęcia, ale możecie przyjść wtedy, kiedy my przychodzimy. Chodź, ja.
Chodź teraz do nas do wody, dobra? Tędy? Chodź
No ciepła.
Ciepła? No. Dobrze. Dobra, teraz przytul ją przodem do siebie. Teraz zrobimy taki mały spacer jakby za plecami, tak żeby delikatnie się e, do wody, tak żeby w ogóle, żeby w ogóle. Widzę, że tutaj jest zainteresowana, co się dzieje dookoła, więc jest dobry moment, żeby odwrócić ją tyłem do siebie.
Dobrze.
Czyli ona jest przodem do basenu, ja w razie czego zawsze asekuruję, też zawsze na takich zajęciach chcę, żeby rodzice wiedzieli, jak e, trzymać dziecko, dlatego zawsze ja tutaj jest w porządku, jest w porządku.
Dam radę. Znaczy nie wiem, jak czy dobrze trzymam, ale daję radę, żeby nie wypadła.
Dobra, bardzo fajnie. I teraz ona widzi, gdzie idziemy, nie stresuje się za bardzo, więc super. Um, ja jestem taką osobą, która na zajęciach dużo mówi rodzicom, bo wiem, że teraz często gdzieś wyjeżdżamy, gdzieś sami nawet chodzicie na basen, więc żebyście po prostu wiedzieli, jak właściwie um, zachowywać się w wodzie z dzieckiem. Zrobimy sobie teraz pierwszą pozycję na brzuchu, zobaczymy, jak zareaguje. Um, może być trochę zestresowana, ale zobaczymy, jak ona wygląda. Jesteśmy przodem do siebie, to może ja ją pokażę, ok? Może się nie zestresuje. Cześć! Ale super fajna jest. Na razie ona będzie ciężka na rękach, bo nie czuje jeszcze swojej pływalności. Jest jeszcze jest dosyć spięta.
Kurczę.
Bardzo fajnie sobie rączki układa i teraz tak, jak będziesz czuła, że ona będzie lżejsza z czasem, to odsuwamy ją od siebie, tak, żeby mieć zawsze ręce i blisko, dobra? Może być e, na początku ciężko, czasem wtedy daję taki mały protip rodzicom, żeby wysunęli biodra do tyłu, wtedy trochę zmienia się dźwignia i jest łatwiej trzymać. Spróbuj, dobra?
Dobra, teraz jest
Tak, jesteśmy blisko siebie. Nasze ręce są cały czas na ramionach, jako trochę takie stopery, żeby łatwiej trzymać, dokładnie.
Tak?
I próbujemy mieć dłonie jak najbardziej pod tyłem. Może przy ubrankach jest też e, dziwnie trzymać, jeśli my mamy małe dłonie, więc e, tatusiowie przeważnie to mają wręcz za dużo do tego chwytu. Teraz nie bój się położyć jej na wodzie. Utrzymujemy kontakt wzrokowy.
Ręce.
Super, ale widać, jak się denerwuje. <laughs> Dobra, dochodzimy już do końca basenu. Weźmy trochę piłeczek, żeby jej się nie nudziło to pływanie na brzuchu. Zanucimy. I teraz tak, w nauce pływania, w tym oswajaniu z wodą, zobacz, ile tu mamy piłek z przodu. Wow. Co nam chce, ciekawego chcesz powiedzieć?
Żeby je zjadła pewnie.
No, żeby je zjadła, tak. Jeszcze od razu jak zęby zaczynają rosnąć, to już w ogóle, co? Rosną ci już jakieś zębole?
Nie.
Nie rosną jeszcze? O, to jeszcze wszystko przed wami. <laughs> Nogi bolą, to a spróbuj bardziej w takim przysiadzie iść. Często się śmieję z rodzicami, że to też dla nas dobry aquaerobik.
Sobie ręce, ale nogi odpoczywają. Ona sama czasami się ręką gdzieś obokową klapnie i ja okej, leci i już okej, nie płaczę.
No. No to bardzo dobrze. To jest sama kontrola oddechu jest bardzo dobra tutaj, e, spokojnie.
To kropelki.
Tak jakbyś stała na początku, proszę pochylić. Tego? Masowanie wodą. To jest bardzo fajne ćwiczenie na wszelkiego rodzaju napięcia mięśniowe. No. A jak tam reakcja jej? Cieszy się?
Nijaka.
Nijaka, okej.
Trochę jest taka zestresowana, ale daje radę.
O!
Uwaga, będzie nurek, dobra, jestem gotowa. Raz, dwa, trzy, cztery.
A coś raz, dwa, trzy, nurek. Super! To jest reakcja na cytryny. I teraz i cały czas mamy kontakt.
No tak trochę tak płynie, bo mówię, jak się drewno. Chcecie zanurkować? No, tylko kilka pytań. Dwa, trzy i nurek! Brawo! Brawo! Ślicznie! Taka zdziwiona, nawet nie wiem, co się stało. Bardzo dobrze. No i proszę, nurek na pierwszych zajęciach się udało.
Tak.
Bardzo fajnie.
Lajreńka już jest bardzo śpiąca, ale już jesteśmy po.
Tak, po basenie, proszę, synku, no proszę, proszę.
Więc zmykamy szybciutko. Ola, nagrajmy prawdziwy film.
Dynamiczny film nagrajmy, a ja mówię, jaki dynamiczny? Nagrajmy prawdziwy. Słuchajcie, leżymy sobie właśnie na kanapie i...
Dynamicznie prawdziwy. A, spędzi mnie tym razem nos. A, a.
O, zawsze mnie swędzi. No i właśnie, zobaczcie.
Nie! Nie można tak nagrywać filmów na YouTube, bo nikt nie będzie tego chciał oglądać.
Tak się kończy wycieczka na basen.
<laughs>
Słuchajcie, było super, naprawdę było super. Te zajęcia, które, które widzieliście, to były zajęcia dla niemowląt. Od trzeciego miesiąca życia bodajże można się już zapisywać, jak nie ma przeciwwskazań.
Tak.
Lyra też była wcześniej ze mną u pediatry, żeby takie zaświadczenie zdobyć, że może być na tych zajęciach, że nic temu nie przeszkadza, jej stan zdrowia jest dobry. Okazało się, że wszystko jest ok, więc na te zajęcia mogliśmy pójść. Bardzo się z tego powodu cieszę. Na zajęciach, jak widzieliście, radziła sobie no całkiem dobrze. Była troszeczkę zestresowana, ale w ogóle ani razu nie płakała, co też się w sumie czasami zdarza na takich zajęciach, więc fajnie.
Nie no, nie kwęczała, nie płakała.
Nie, nie, nie było, wiecie, yy, yy, takich kwentów.
Nawet się uśmiechała z tobą.
No jak tam ją rozśmieszyłam, to się uśmiechała, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że zakładamy, że jej się podobało prawdopodobnie. Zajęcia trwały pół godziny. Dłużej już taki maluszek wytrzymać nie może. Kamil też nie może już wytrzymać mojego gadania, już palcami przebiera na nagraniu. I kochani, jeżeli macie ochotę spróbować też takich lekcji pływania dla swoich dzieci, w sumie nie tylko nawet noworodków, znaczy noworodków, niemowlaków, to link do szkoły, do której chodzi Lyra, macie w opisie. Czy ty ziewasz?
No co ty?
Kochanie.
Co zjemy? Chcę, obierzesz mi jabłko? Znaczy, pokroisz mi?
Myślę, że powinniśmy teraz obejrzeć Hotel Paradise i Love Island.
Love Island. A mógłbyś mi obrać jabłko, pokroić jabłko?
Nie mogę, bo nie mam czasu.
Proszę. I herbatę zrób, proszę, z, z agawą.
Nie mam czasu. Nie, nie, ja chyba, ja jestem w ogóle, ja się źle czuję.
Nie, Pyśku, dobrze się czułeś.
Ale chodzi o to, że jestem po prostu bardzo śpiący.
Nie, Pyśku, o.
Pójdziemy spać wyjątkowo wcześniej, jak, jak tak jak nigdy. O Jezus.
Mm-mm.
Chodźmy do łazienki się już myć.
Pamiętajcie o linku w opisie do Letyshops, moi drodzy.
A, dokładnie.
Warto.
Z Leti to jest w ogóle taka sytuacja, że niby tam mówią, ojej, już tyle, tyle razy widziałem to Leti.
No i co, zarejestrowaliście się?
Widziałeś, a zarejestrowałeś?
A właśnie.
Zarejestrowałaś się?
No.
Jak widziałaś?
Wiecie, są takie czasami reklamy i nie będę mówić jakie, ale też mam taką jedną na przykład, no, aplikację, która też po prostu w każdym filmie, i to nie mówię o youtuberów, tylko wiecie, w każdym przed filmami leci ta reklama. Na pewno będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. I człowiek tak mówi, nie no, znowu ta reklama, a w końcu zainstalowałam.
No tak.
<laughs> No.
No dobrze, ale przy Leti to jest tak, że zakupy praktycznie w internecie robi każdy.
Konto nawet założyłam. To się po prostu opłaca. To już nawet nie, to już was denerwuje, czy was nie denerwuje, po prostu się rejestrujcie i po prostu kupujcie, bo to bez sensu jest nie kupić.
Dokładnie.
Jak Kamil czasami zapomni, to jestem tak na niego zła po prostu o to, że nie, że nie kupił przez Leti. Muszę kontrolować wszystkie twoje zakupy w internecie.
Tak.
Kupiłeś bez Leti.
Co?
Na Allegro teraz kupiłeś yy, case wodoodporny na telefon?
To nie było Allegro.
A co to było?
Nie, to on nie był akurat w Leti ten sklep.
Uff.
A i oczywiście Lyra będzie chodziła dalej na te zajęcia, więc... Yy...
Będziemy Wam relacjonować jej postępy. Swoją drogą dzisiaj na macie zrobiła taki podpór, jakby już chciała raczkować. Tylko nie ruszyła się z miejsca, ale raczknęła, tak jakby.
A! Choroba niespokojnych nóg. A.
Idź, idź herbatkę, herbatkę zrób.
Pa!
Mm. Mm.